Cześć, witajcie w nowym odcinku na kanale Gotuj z Anią. W dzisiejszym odcinku będę gotowała z książką Henio w kuchni, czyli plan daltoński na talerzu. Jest to bardzo ciekawa książka, którą możecie wykorzystać, gdy gotujecie z małymi dziećmi. Są tam super opowiadania o chłopcu, który nazywa się Henio. I proste przepisy, które na pewno spodobają się Wam i Waszym dzieciom. Ja dzisiaj z tej książki przygotuję jeden z wielu przepisów, czyli kolorową tartę warzywną. Do zrobienia takiej tarty kolorowej będę potrzebowała mąkę, ser, ja mam mozzarellę tartą, masło, cebula pokrojona w piórka, szpinak, pomidorki, cukinia, papryka czerwona oraz żółta, jajka, śmietana, groch, aby położyć go na tartę, gdy będzie się piekła, no i sól. Cała lista składników oraz link do książki, gdzie ją znajdziecie i wszystkie informacje znajdziecie oczywiście w opisie pod filmem. No to zaczynamy. Na początek zajmę się ciastem kruchym, czyli do mąki dodam sobie masło i odrobinę soli. Piekarnik już sobie nagrzałam do stu osiemdziesięciu stopni. Oczywiście wszystkie informacje macie zamieszczone, co potrzebujemy w książce, jak działamy i różne wskazówki. Do mąki dodaję sobie masło, sól i razem wyrabiamy na gładką masę. Książka autorstwa Agaty Ostrowskiej, Joanny Świnoga-Jędrzejczak, czyli Henio w kuchni, czyli plan daltoński na talerzu. Przygody, które przeżywa mały Henio, zachęcają do samodzielności, odpowiedzialności i współpracy. A to przecież filary planu daltońskiego, o którym krok po kroku dowiadują się rodzice w rozdziałach przeznaczonych również dla nich. Tym, co mnie urzeka, są propozycje aktywności, które można wykonywać w kuchni wraz z dzieckiem, doskonale rozwijające zawarte w podstawie programowej kompetencje, jakie dziecko powinno zdobyć w trakcie edukacji przedszkolnej. Do mąki z masłem dodajemy odrobinę zimnej wody, którą miałam wcześniej w zamrażarce i wyrabiamy ciasto. I takie ciasto wkładamy na dziesięć minut do zamrażarki. Formę smaruję masłem i posypuję mąką. Jedna z autorkiem jest miłośniczką gotowania, dlatego niewątpliwą zaletą książki są przepisy zachęcające dziecko do wykonywania ciekawych, smacznych i prostych posiłków.
Jako terapeuta zajęciowy stale mówię, że najlepszym przygotowaniem ręki do pisania jest smarowanie chleba masłem, krojenie warzyw, obieranie jabłka, mieszanie kisielu, układanie sztućców w szufladzie czy rozcieranie ziół w palcach. Tego nie zastąpi żadna kartka pełna szlaczków i liter. Polecam materiał z całego mojego daltońskiego serca. Pokazuje rodzicom, jak uczyć małych czytelników odpowiedzialności. Łączy edukację z życiem, podkreślając rangę współpracy pomiędzy członkami rodziny, mieszkającymi pod jednym dachem. Moje przesłanie na koniec. Jeśli chcesz, aby Twoje dziecko było samodzielne, odpowiedzialne, skłonne do refleksji, ale i umiało współpracować, koniecznie sięgnij po tę książkę. Schłodzone ciasto wykładamy sobie na blaszce. Możecie też wcześniej je rozwałkować. Ciasto nakłuwamy widelcem. Kładziemy na nie papier do pieczenia i wysypujemy groch. I pieczemy dwadzieścia minut. Po dwudziestu minutach zdejmiemy groch i będę piekła znowu piętnaście minut. Tartę mam już podpieczoną, teraz wyłożę sobie na nią warzywa. Na początek wyłożę sobie szpinak. Następnie układam paprykę czerwoną, żółtą. Wykładam cukinię, cebulę pokrojoną też w piórka. I teraz zalejemy to sosem. Do jajek dodaję śmietanę. Ja mam dwunastoprocentową. Do tego dodaję sól, pieprz i to razem mieszam. Na warzywa wylewam jajka ze śmietaną. Na górę układam sobie pomidorki. Całość posypujemy serem. Wkładamy do piekarnika sto osiemdziesiąt stopni i podpiekamy jeszcze piętnaście minut. Kolorową tartę mam już upieczoną. Posypię sobie jeszcze ją natką pietruszki i gotowe danie możemy iść jeść. Dziękuję Wam za obejrzenie filmiku. Zapraszam Was oczywiście do zakupu tej książki. Jest naprawdę bardzo ciekawa. Spodoba się Wam i Waszym dzieciom. Zapraszam na kolejne filmiki. Do zobaczenia. Pa!